Zatrudniłam kamieniarza do remontu kuchni. Teraz mój mąż nie rozumie, dlaczego spędzam tam tyle czasu. Miał 21 lat, przysłany przez lokalną spółdzielnię rzemieślniczą. Trzeba było tylko odnowić kuchnię. 4 dni, maksymalnie 5. Cichy, uprzejmy, ciemne oczy, szerokie szczęki, spokojny głos. Kiedy mówił, zawsze patrzył mi w oczy, ale kiedy milczał, spoglądał gdzie indziej. Pierwszego dnia przyszedł punktualnie, z plecakiem i torbą z narzędziami. Mojego męża nie było w domu, jak zawsze. Powiedział tylko: dzień dobry pani, biuro powiedziało, że kuchnia potrzebuje remontu. Mogę już zacząć? Oczywiście, materiały już tam są. Chce pan kawę? Tylko jeśli pani też będzie piła. To było to zdanie, wypowiedziane bez wahania, które sprawiło, że poczułam coś wspinającego się po kręgosłupie, jakby do domu wszedł nie chłopak, ale mężczyzna, który wiedział, gdzie patrzeć i jak to robi. Przez cały dzień pracował bez przerwy, ale od czasu do czasu, gdy myślał, że go nie widzę, odwracał się. Raz, żeby poprawić spodnie, które zsunęły się za bardzo, innym razem, żeby podrapać się po karku, innym razem po prostu, żeby sprawdzić, czy patrzy. A ja patrzyłam. Na koniec pierwszego dnia, gdy mył ręce w zlewie w pralni, podeszłam, żeby podać mu ręcznik. Moja ręka dotknęła jego. Krótki, ale pewny kontakt. Podniósł wzrok. Dziękuję. Jutro o 9, jeśli pani chce, może nawet wcześniej. Drugiego dnia założyłam lżejszą bluzę bez stanika. Otworzyłam okna, sprawiłam, że słońce wpadało do przedpokoju i korytarza. Gdy przyszedł, wpuściłam go bez słowa, tylko spojrzenie. Zrobił 2 kroki, potem się zatrzymał. Biel bardzo pani do twarzy, panu też. Pracował jeszcze spokojnie. Każdy gest wydawał się stworzony, żeby być widziany. Gdy się schylał, pokazywał plec. Gdy się prostował, koszulka opinała klatkę piersiową, podkreślając kontur mięśni. Nie mówiłam, ale byłam tam, a on wiedział. W środku ranka poprosił o szklankę wody. Zaniosłam mu ją do kuchni. Był tam, klęczący obok szaf. Odwrócił się. Nasze ręce znów się dotknęły, tym razem zostały bliżej. Potrzebuje pani czegoś jeszcze? Tak, ale nie wiem, czy mogę prosić. Odwróciłam się, wróciłam do salonu, zostawiłam szklankę na stole. Serce przyspieszone, nogi lekkie. Tego dnia, gdy skończył, zdjął koszulkę przed wyjściem. Powiedział tylko, była brudna, jutro przyniosę czystą. Może ją tu zostawić, wypiorę. Podał mi ją, jeszcze ciepłą. Dziękuję. Jutro to ostatni dzień, ale mogę zostać dłużej, jeśli pani się nie spieszy. Spojrzał. Nigdy się nie spieszę, gdy coś mi się podoba. I wyszedł, Idąc powoli, jakby zostawiał za sobą coś niewypowiedzianego. Poszłam na górę do sypialni, wzięłam jego koszulkę, przyłożyłam do twarzy, powąchałam i dotknęłam piersi, potem brzucha, potem niżej, bez pośpiechu, jak dotyka się tego, co już komuś się obiecało. Trzeciego dnia przyszedł spóźniony, ale bez usprawiedliwienia. Wszedł z dyskretnym uśmiechem i mniejszą torbą niż zwykle. Bez ciężkich narzędzi, bez wałka, tylko pudełko z puszką farby, pędzlem i butelką wody. Ciężkie rzeczy zostawiłem w magazynie. Dziś skończę detale. Tak będzie pan miał więcej czasu na rozglądanie się. Tylko jeśli będzie warto. Nie odpowiedziałam. Odwróciłam się, ale sprawiłam, że szlafrok rozchylił się na tyle, żeby mógł ujrzeć wnętrze mojego uda. A gdy przechodził obok mnie, poczułam, jak jego oddech zwolnił. Kuchnia była prawie gotowa, ale poruszał się powoli, jakby chciał przedłużyć każdy gest. Udawałam, że sprzątam szuflady w korytarzu, ale tak naprawdę byłam tam, żeby słuchać dźwięku jego pędzla, jego kroków, sposobu, w jaki chrząkał za każdym razem, gdy przechodziłam przed drzwiami. O 11 wyszedł z kuchni, zatrzymał się w progu salonu. Mogę napić się czegoś innego niż woda? W lodówce jest sok, ale jeśli chce pan, jest też wino. Za wcześnie na wino, za późno, żeby być tylko malarzem. Wszedł, usiadł nie przy stole, ale na poręczy fotela, z rozstawionymi nogami, rozluźnionymi plecami, wzrokiem wbitym we mnie. Podeszłam ze szklanką, podałam. Tym razem nie ograniczył się do muśnięcia moich palców, złapał je, powoli trzymał swoimi przez 4 sekundy, a potem powiedział: ma pani miękkie ręce, nie wyglądają na ręce kobiety, która żyje sama. Może ich nie używam do obrony. Ja też. Piliśmy w milczeniu. Jego wzrok wędrował z moich ust do piersi, a gdy pozwoliłam szlafrokowi zsunąć się z ramienia, nie odwrócił wzroku. Ma pani piękną szyję. To jedyna część, która jeszcze nie ma zmarszczek. To ta, którą pocałowałbym pierwszą. Zatrzymałam, spojrzałam na niego. Nie uśmiechnęłam się, tylko stałam tam, nieruchomo, czując, jak napina się skóra. Potem powoli się zbliżyłam, pochyliłam, żeby wziąć pustą szklankę. Nie ruszył się, ale jego ręka dotknęła mojego uda, lekko jak prośba. Nie odsunęłam. Powiedział pan, że dzisiaj skończy. Powiedziałem, że dzisiaj zostanę dłużej. Posiedział jeszcze chwilę, potem wstał. Jutro nie pracuję, ale jeśli będzie potrzeba, mogę wpaść. Nie potrzebuję, ale drzwi będą uchylone. Podszedł, położył rękę na moim policzku, kciukiem dotknął moich ust, potem brody, potem szyi. Zatrzymał się tam. Do jutra więc. Wyszedł nie odwracając. Zamknęłam drzwi powoli, potem uchyliłam je lekko, Na tyle, żeby wpuścić powietrze i oczekiwanie. Tej nocy, gdy szłam do łóżka, wzięłam jego koszulkę, tę, którą wyprałam, i założyłam ją bez niczego pod spodem. Spojrzałam na siebie w lustrze. Moje ciało wciąż było moje, ale w środku coś się już otworzyło. Wrócił następnego ranka. Nie niósł nic, żadnych wymówek, żadnych narzędzi, tylko siebie, w lekkim dresie i ze wzrokiem kogoś, kto już wie, gdzie wchodzi. Drzwi były uchylone, jak obiecał. Gdy wszedł, nie mówił. Byłam w kuchni, siedziałam na brzegu krzesła, w tej samej jego koszulce, którą wyprałam, bez stanika, bez niczego pod spodem. Zobaczył, zatrzymał. Dobrze ci, to twoja, ale ma mój zapach. Mogę poczuć. Tak, ale musisz podejść bliżej. Zrobił dwa kroki, pochylił się, powoli wdychał między moją szyją a ramieniem. Potem pocałował mnie tam, bez pośpiechu, z otwartymi ustami i gorącym oddechem. Jego ręce spoczęły na moich udach. Najpierw lekko, potem mocno. Powiedz, jeśli chcesz, żebym przestał. Nie mów tego. Jeśli teraz przestaniesz, nie będzie drugiego razu. Podniósł mnie. Koszulka zsunęła się do ud, potem powoli ją podniósł. Uniosłam ręce, stanęłam nago przed nim, w wieku 49 lat, ciałem naznaczonym przez grawitację, czas i milczenia. Ale on nie patrzył na wady, patrzył na to, co mu dawałam. Złapał mnie za biodra, pocałował między piersiami, potem brzuch, potem niżej, ukląkł, przesunął ręce za moje nogi do pośladków i przyciągnął mnie do siebie. Nie było to powolne, ale też nie To był zdecydowany, gorący, żywy akt. Jego usta, jego język, jego oddech. Moje ciało drżało, głos wychodził fragmentami, jakby już nie był mój. Podniósł mnie w ramionach, zaniósł do salonu, posadził okrakiem na swoich nogach na sofie. Jego twardość pod moją mokrą skórą. Poprowadził mnie nad siebie, wszedł głęboko, gorąco, żywo. Ręce zaciśnięte na moich plecach, pierś przyciśnięta do mojej, usta szukające moich bez wstydu. Nasze oddechy się mieszały, nogi splatane, dźwięk skóry o skórę. A potem cisza, prawdziwa, ta, która przychodzi, gdy dwa ciała powiedziały wszystko bez słów. Leżałam nago na nim, z głową opartą o jego ramię. Jego serce biło mocno, jego palce wciąż mnie dotykały, lekko. Myślałam, że będę musiała czekać kolejne 30 lat, żeby coś takiego poczuć. Myślałem, że już za późno. Nie, nie jest. To dokładnie teraz jest potrzebne. Nie jesteś pierwsza, ale jesteś pierwsza po pustce. Został ze mną do późna.
Nie chciał jeść, ale całował moje ręce, gdy zmywałam filiżankę. Zapytał, czy może spać tutaj, nie w sypialni, ale na sofie. Tylko żeby być blisko ciebie, bez hałasu. Spał. Ja nie. Obserwowałam go, nagiego pod kocem, spokojny oddech, łagodny rys i po raz pierwszy nie czułam się winna. Czułam się przebudzona, cała i wreszcie widziana. Następnego dnia nie przyszedł o 9, jak zawsze. Otworzyłam okno w kuchni, postawiłam dwie filiżanki na stole, podgrzałam mleko. Zostałam w szlafroku, bez niczego pod spodem, ale nikt nie zapukał do drzwi. Żadnych kroków na ścieżce, żadnego oddechu przecinającego powietrze, tylko cisza. Pomyślałam, może śpi, może ma inne zajęcie, może wróci jutro, ale jutro było takie samo i następny dzień też. Żadnej wiadomości, żadnego telefonu, żadnych usprawiedliwień, tylko pustka. Ale pustka, która robiła hałas, bo moje ciało po nim nie umiało już być. Zaczęłam dotykać rzeczy, których on dotykał. Brzeg sofy, szklankę, której używał, filiżankę ze śladem jego ust, koszulkę, którą nosiłam, żeby go sprowokować. Złożyłam ją, powąchałam i położyłam pod poduszkę. Mój mąż niczego nie zauważył. Wrócił 2 dni po naszym spotkaniu. Przyniósł gazetę, nudę, te same pytania powtarzane w połowie. Odnowiłaś kuchnię? Tak. Zapłaciłaś chłopakowi? Nie, nie pieniędzmi. Nic nie powiedział, nie zrozumiał i nawet nie spojrzał. Myślał, że wciąż jestem kobietą, która zadowala się jego milczeniem, ale już nią nie byłam. Każdej nocy szłam na górę do sypialni, zdejmowałam szlafrok, stawałam nago przed lustrem, szukałam w krzywych mojego ciała ślad jego rąk i za każdym razem go znajdowałam. Potem pewnej nocy założyłam jego dres, ten, który zostawił za pierwszym razem. Położyłam się na łóżku i wyobraziłam sobie, że jest tam, za mną, z rękami zaciskającymi moje biodra, z gorącym oddechem na mojej szyi, z jego ciałem napinającym się i wchodzącym we mnie bez pytań. Dotykałam siebie powoli, z zamkniętymi oczami. To nie była masturbacja, to było wspomnienie. I doszłam bez wstydu, bez usprawiedliwień, z otwartymi ustami i sercem bijącym jak tamtego ranka w salonie. Tylko że teraz byłam sama, ale nie pusta, bo ciało nie zapomina, kto je naprawdę zamieszka. I za każdym razem, gdy chodziłam nago po domu, za każdym razem, gdy ocierałam się o stół czy kafelki w kuchni, czułam, że wciąż tam nie ciałem, ale swoim śladem. Minął miesiąc, potem 40 dni. Wiosna rozwinęła się w pełni, a kuchnia lśniła, biała, czysta jak nowa, ale ja nie.
Miałam w sobie długi cień, pragnienie, które nie przestawało bić, nawet jeśli on już tego nie robi. Potem, pewnego zwykłego ranka, o 9:20, ktoś zapukał do drzwi. Od razu poznała. Nikt tak nie pukał. Dwa pukania, pauza, jedno lżejsze. Otworzyła. Był tam chudszy, z nieogolonym zarostem, zaczerwienionym. Nie mówił, tylko spuścił wzrok. Mogę wejść? To już nie jest mój dom. Stał nieruchomo. Potem powiedział, bałem się tego, co się ze mną działo, że dotknąłem czegoś, czego nie powinienem był. Masz rację, nie powinieneś był, ale i tak się poddałam. Zrobił krok do przodu. Nie chcę przeprosić, nie mam ich, ale myślę o tobie każdej nocy. Gdy dotykam innych, czuję tylko twój zapach, a gdy dochodzisz z innymi, nie dochodzę. Wpuściłam go, ale nie do kuchni, do sypialni. Zdjął koszulkę, rozebrał się w milczeniu, spojrzał na mnie. Zmieniłaś. Tak, teraz wiem, że nie muszę być wybierana, sama sobie wystarczę. To dlaczego mnie wpuściłaś? Bo chciałam, żebyś wiedział, że ciało też może się zemścić. Pochyliłam, chwyciłam jego twarz w dłonie, posadzałam na brzegu łóżka. Rozebrałam się powoli, nago, dumna, już nie krucha. Usiadłam na nim, nie żeby go przyjąć, ale żeby go prowadzić, żeby go skończyć. Jeździłam na nim powoli, ze wzrokiem wbitym w jego, z rękami opartymi o jego pierś. Żadnej słodyczy, tylko rytm, skóra, uderzenie. Gdy doszedł, ja nie. Wstałam, ubrałam. Możesz już iść, tak? Tak. Tak zrozumiesz, co to znaczy zostać pustym po tym, jak miało się wszystko. Wyszedł bez słów, a ja położyłam się na... Uśmiechnęłam się. Nie dlatego, że byłam szczęśliwa, ale dlatego, że po raz pierwszy odzyskałam swoje ciało i scenę i żadna farba nigdy nie pokryje tego, co tam zrobiłam.